Kazimierz Kaczor byl przesladowany w prawde po latach. Kuras w Polskich drogach, Kotek w serialu Alternatywy 4, ale przede wszystkim tytulowy Jan Serce. Kazimierz Kaczor jest niezapomnianym aktorem ze starej, dobrej polskiej szkole. Niejedna jego rola przeszła do historii. Kultowy aktor ma w swoim życiorysie również epizod związany z działalnością opozycyjną w czasach PRL-u. Kazimierz Kaczor był głęboko zaangażowany w ruch antykomunistyczny i wielokrotnie stał się przez to ofiara różnego rodzaju prześladowań ze strony ludowych organów bezpieczeństwa. O swoich doświadczeniach opowiadał niedawno w wywiadzie z Michałem Misiorkiem z serwisu Plejada. Mało kto zdawał sobie sprawę, że był prześladowany. Kaczor w latach 70. mieszkał u pisarza Melchiora Wańkowicza. Dzięki przyjaźni z redaktorem Głosu Ameryki Tadeuszem Walendowskim i jego żoną miał ponoć okazję poznać wielu interesujących ludzi, którzy organizowali spotkania raczkującego wtedy KOR-u. Komitet Obrony Robotników był ruchem społecznym, który zrzesza ludzi walczących o prawa człowieka i demokrację. Podczas tych spotkań aktor uświadomił sobie, że państwo okłamuje obywateli i zdecydował, że należy coś z tym zrobić. Spotkania i dyskusje, podczas których poznawał nowe poglądy, pozwolił mu na nowo zrozumieć rzeczywistość. Zaangażowanie Kaczora w antykomunistyczną działalność szybko spotkało się z zainteresowaniem UB. Rozpoczęto prześladowanie aktora. Nocne telefony z pogróżkami, przesłuchania na Rakowieckiej i tym podobne. Pewnej nocy ktoś przyjechał pod mój dom i zniszczył mi samochód. Wybito szybę, na maskę rzucono dwie płyty chodnikowe, wszystkie opony przebito nożem. Najprawdopodobniej byli to ubecy. Nawet nie mogłem pojechać do warsztatu, żeby naprawić auto. Na szczęście, sąsiedzi pomogli mi postawić je na kolkach, tłumaczył dla Plejady. Na szczęście na miejscu okazało się, że popularność Kaczora tym razem wyszła mu na zdrowie, pojechałem z oponami na stację FSO, gdzie Kurasiowi zaoferowano pomoc. Gdy pokazałem, w jakim stanie są opony, usłyszałem, co za skurwysyny. Bandyci. Jak tak można? Co za bestialstwo. I nie dlatego, że to spotkało mnie. Tylko dlatego, że opony były wówczas bardzo cennym, wręcz nieosiągalnym towarem. Ostatecznie znaleźliśmy cztery takie, które nadawały się jako tako do jeżdżenia, wspomina. Aktora i kapelana warszawskiej Solidarności poleczyła wielka przyjaźń spotkał KS. Jerzego Popiełuszkę pod koniec 1981 roku. Kapelana warszawskiej Solidarności znał wcześniej, jak twierdzi, wyraźnie z twarzy. Dopiero gdy zamienili z nim kilka słów, zorientował się, że ma do czynienia z osobą niezwykła.
Polubiłem go od razu, niemal momentalnie wyznał po latach na kartach książki Pawła Piotrowicza Kazimierz Kaczor. Nie tylko polskie drogi. Przemiły, przeuroczy i skromny był to człowiek. Dla mnie był takim księdzem, jakiego sobie zawsze wyobrażałem, niebogatym, bardzo światlym, zdającym sobie sprawę z niedoskonałości swojego widzenia świata, wspominał aktor. Tak zaczęła się przyjaźń dwóch mężczyzn walczących o wolną od komunistycznego jarzma Polskę. 19 października 1984 roku, gdy Kaczor wraz z żoną przebywali w USA, dotarła do nich wiadomość, że ksiądz Jerzy zaginął. 11 dni później usłyszeli o wyłowieniu z zalewu na Wisle kol Włocławka jego zwłok. To był ogromny cios, wyznał w książce. Wiele lat później słynny aktor zagrał w filmie Popiełuszko. Wolność jest w nas. Wcielił się w nim w postać Lanieckiego, którego sam był pierwowzorem.